Dobra, stream jest. Jop. Ogólnie czat jest <laughs> tego streama, więc beka w sumie. A to czat na 4 godziny. Dobra, to nieważne. Dobra, nie ma opóźnienia! Oh my god! Ja nie mogę. Co? Aha. Mam tak trochę. Dobra, to i tak zrobię live dłuższego niż to. Szczerze, nikt się nie spodziewał. Każdy potrzebował, nikt się nie spodziewał. Let's go. Live bez opóźnień. Ja nie mogę. <laughs> Tu na się kręci. Dobra, i na przykład nie, chodzimy. Ja. Wspaniałe. Szczerze, wspaniałe. Co to jest za jakość? A nie, dobra, dobra, jakość jest git. Boże. Najlepszy dzień w moim życiu normalnie. Nie wiem, co ubrać, ale to jest najlepszy dzień w moim życiu. Jak to ładnie teraz wygląda. Ja się jaram, bo ja live'a bez opóźnień mam. Mocne, szczerze. Mocne. Dwa nie gra. Dobra, spróbujemy. Boże. No, no i na chacie, dzień dobry. Helna, o, Helna. No, no i bez moda. Nie. Skąd ty się tu wziąłeś? Nikt cię tu nie zapraszał.
Sorry, już nie aż takie opóźnienie. No w ogóle nie ma opóźnienia praktycznie. To jest inteligencja. No trochę opóźnienia jest, no ale inteligencja. Brawo, ja. Naprawdę, inteligencja. No fuck jest. O, no widzisz, to do widzenia. Czekaj, trzeba dać 5 gwiazdek dla Divy. Nawet nie wiem, czy ci dało 5 gwiazdek, ale wywalone. A poproszę o 5 gwiazdek. <laughs> No to idź se casting. A czy ty przypadkiem nie mówiłaś, że on brzmi na 40 lat? Side eye. Imo 5. Dzięki. Pamiętaj, kto się mnie boi. Kto? No właśnie, kto? Wcale nie. <clears throat> Boi się zamyka. O, hell no. 41. Ale z Wiktorkiem to pierwsza leci, nie? Jak z Wiktorkiem pogadać, to leci pierwsza. Wiktor to coś innego. Ciekawe. Ciekawe. <laughs> Ze mną też nie masz czasu gadać, nie? <laughs> Ale pro, piąte miejsce.
Nie no, z tobą to znajdę gadać. No! Coś ci nie powiem. <laughs> Czyli... Coś ci to znalezienie czasu, no nie wyszło zbytnio, wiesz? Boże. Co tu? Nie, wychodzę. Do widzenia, ja się nie przybieram. Nie ma opcji. Dopiero tu wstałem, a ja jestem na jakimś streamie, gdzie ktoś gra w Destiny. No wiesz, a ja się musiałem zlec o 7:30 po wojanki i co? I nie było wojanka! Scam. Ja nawet nie wiem, jak się ubrać i ja nie wiem, jak to skomentować. Czekaj, ja tu mam zapisanego tego skina, czy to nie to? Czy to nie to? Nie gadaj, że ktoś... Czekaj. Złodziej! Jest, jest, let's go! Jest złodziejaszek. <laughs> Ja nawet nie wiem, jak się ubrać, ja tego nie skomentuję. Autentycznie tego nie skomentuję. Mi cały czas piszą komentarze o elicie, bo jako... No! Tak! Bo my chcemy edit o wojanku. Zrobię wtedy live'a 7 godzin. Chcemy live'a o wojanku, jelo. Mnie to nie interesuje, czy ty chcesz, czy nie. Masz zrobić live o wojanku. Znaczy edita o wojanku. I mnie to nie interesuje, że ty nie chcesz. Masz zrobić edita o wojanku. Mnie to nie interesuje.
Ona tutaj. O. Ale to, nie, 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 zdejmuj to, zdejmuj to, zdejmuj, dobra. Dobra, może być, nie wiem, co ja robię w ogóle w tej grze. Zmuszono mnie. Ale moje opóźnienie jest mega pro. Gram w Wejda? Dobra, <laughs> można. Tylko daj skończyć tą rundę. <laughs> Bo to będzie beka. To ogólnie ja już nie wiem, co jeszcze mam tu zrobić. Dobra, idziemy do... No. Fortuna się kranie. Coś im ta torba... O, dobra. Ja win myślę. <laughs> Ale to jest dla dzieci, a mnie oglądają osoby, które nie oglądają Brainrotu. No właśnie, my tak bardzo prosimy. <laughs> No zrób edita o Wojanku. Wybiję ci się, obiecuję. Wypromuję go. Jakbym ja jeszcze miał zasięgi. Czekajcie. Martynka. Robisz edita o Wojanku i tyle. Ci mam do powiedzenia. No i wyszła. Dobra, idziemy. Idziemy na Bobloxa. Znaczy... No, tego. I Wejda. Na tutti Wajaksu. Czekaj. No, ale bez takich. Bez takich, tak. Unie się. No, Martyna! Się to nie podoba.
No. Możemy. <laughs> Ja nie... Dobra, gramy w Wade'a, nie? Coś tam. Weź to też tam. Dobra, trzeba zaraz sobie coś do jedzonka zrobić. Bo to tak nie fajnie. Jaka latarka. Czekaj, gdzie to był sprint? Tu był, dobra. Czekaj, bo mnie jakoś... Dobra. Git. Dobra, ty masz 115, to ty sobie możesz tam. Ale pro Ziutek, ja mam 30. Imo pro. A ty skąd się tu... Mega.
Ale będzie bomboklat. <laughs> Kurde. Wlazło tu do mnie. Idź mi stąd. To kurde. Coś nie pykło. Ewidentnie. Dobra, czekajcie. Kocarz film stawił na skarb. Czekaj, ja idę sobie zrobić Dobra. Zara wracam. Puszczę wam fajną muzykę. Puszczę wam fajną piosenkę. Ja idę sobie płatki zrobić.
Finlandii jestem milionerem, cringe to waluta. W mojej Finlandii urzędowy język brainrota. Teraz kojarzą tylko Fin, a nie Travis Scotta.
Każdy kot na dzielni ma mieć Sigma, i chainy, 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 chainy. Moja Finlandia, moja Finlandia. Nowana Polska ze mną Casting cała armia. Teraz to Finlandia, teraz to Finlandia. Każdy kot na dzielni ma mieć Sigma, i chainy, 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 chainy. Moja Finlandia, moja Finlandia. Nowana Polska ze mną Casting cała armia. Teraz to Finlandia, teraz to Finlandia. Każdy kot na dzielni ma mieć Sigma, i chainy, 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 chainy. Moja Finlandia, moja Finlandia. Jara mnie to widać, ale nie świeci mój kijak. Daję styl na viral, a ty stary jak Nokia. Finowała miasto, a nie jestem architektem. Update'uję bingo, nie jestem żadnym projektem. Każda z moich
Besties ma mieć prezydenckie chainy, chainy.
Zimne jak Helsinki.
Każda diamentowe zęby. Każdy wszedł na teren, teren stał się niebezpiecznym.
Sercem za Finlandią, ale orzełek na piersi.
<laughs> Każda diamentowe zęby, zęby. Kasti wszedł na teren, teren stał się niebezpieczny. Bo weź go. Weź, ale prosimy bez takich wygód. Trudność poziomu demo? No chyba nie. Nie wydaje mi się. I dobra. Martyna, gramy po streamie w Piggy? No to pro. Dobra, to będzie taki skill. Normalnie skill ISU.
Ale skill, ale skill, ale skill. No. Ja uciekam wywalone. No to elo. No już zdechłaś. O kurda. Ojejku. <laughs> No coś nie wyszło. Każda z moich bestii ma mieć prezydent chainy, chainy. Każda diamentowe zęby, zęby. S? Ziutek to normalne, że uszy mi krwawią? Po słuchaniu Fin, Fin, Fin 1H, dokładnie. Cassie wszedł na teren, teren stał się niebezpieczny. Dobra. Gram po streamie w Piggy. W co kurde? No Piggy! No Piggy! Nie chcesz grać, znaczy mam... W Susa też możemy, ale nie chcesz grać w Piggy. Nie chcesz grać w Piggy? Jak to?
A po drugie, jak zawsze znajdziesz czas ze mną pogadać, to gadamy po streamie? <laughs> W sumie streama to i tak mogę już zakończyć, bo i tak nikt nie wbije. No chyba, że Kumikson magicznie zrobi Magic Teleportations, ale... Kumikson jest nieaktywny na Discordzie, to nie wbije. To co ostatnio takiego tego Susa polubiłaś, co? <laughs> Mhm. No to fajnie. Martyna będzie... O! S. No to szybko poszło. Mhm. Opóźnienie masz dużo. Nieprawda! Nieprawda. Co ty gadasz? Co? Oszukali mnie z tym. 2 minuty opóźnienia jest.